Yo! O, to już nasze, po naszym samouczku. Cześć, z tej strony kamkam, a to kolejny odcinek serii Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Jak dopiero teraz włączyłem teraz ten moment, tak, zapis. No i widzę, że
Glad to see you, Colonel.
się grubo dzieje. Ta, ten moment, kiedy skończyła się amunicja.
What the hell is it?
Oj, oj, oj.
Form a circle!
O Boże, czemu ja nie mogę wejść do tej, do wieżyczki? Byłbym bezpieczny. Jak ta moja amunicja? Trzy. Tak jest o wiele lepiej. What? Przedtem tego czegoś nie było.
Okay, okay. Looks it's gonna be tougher than the library.
Okej. Na razie się nikt na nic na mnie nie rzucił. Wow! Ładuj! O! <laughs> No, super. Ej, jest lepiej niż przedtem. What?
Demons!
O cholera. Yo. A tam ktoś stał, powinien umrzeć. A nie, złapali go. O! Co się stanęło? O cholera. O, ależ on jest ogromny. Zostaw mnie. O, strzelają do niego, super. What?
The horde has dispersed. That's our only chance to reach the tower.
Co?
Follow me, Artyom. Don't let up a second.
Aha, super. Nie tego chciałem.
From the left! From the right!
O! <laughs> Strzelam na oślep. Ej, bo mi się ammo skończyło.
Go, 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 go!
O kurcz. I tego to ja potrzebowałem. Lecimy. O!
Kurczę, ale teraz ten... No na daleko było spoko, ale w zwarciu to nie ma opcji. Żeby mi to kurczę, czymś pomogło, nie? Wow! Dobra. Wow! Spokojnie. Ziomuś. Uciekamy stąd. Ale się krew leje. Czy my nie możemy sobie po prostu... Wow. No nie mam ammo, super. Będę musiał strzelać z tego. <laughs> Też na zielono. To był głupi pomysł. Ja nie, nie lubię takiej walki w zwarciu. No to wiesz.
Artyom, take a look at that room. Almost there!
Mhm, powiadasz. Ja szukam tu ammo. Zamknięte, zamknięte. U, otwarte. Ammo, ammo. Weź wszystko naraz. Zamknięte.
We are invisible. And we taste like shit.
Wow, wow, on jest... Wow! Wow! Przeładuj. Nie wiem, ile mi zostało jeszcze.
Now quiet. Come on.
czterdzieści sześć.
Okay, let's go find a way to the top. This way.
Nic tu nie ma. Okej, ale jesteśmy w wieży chyba. Tu nie przejdę. Tu też nie przejdę. Czyli tędy idziemy. Okej. No, otwieraj te drzwi. Ło. Dobra. No super, będziemy się wspinać.
The way to the top. One eternal optimist, leader.
<laughs>
Easier said than done.
Nie no, nieźle, nieźle.
Okay, okay, I have an idea. Climb on top of the elevator. We will try to unlock the counterweight stopper.
A, wiem co chcesz. Wiem co masz na myśli. Odetniemy i polecimy do góry? Nie, wait, nie powinno tak działać.
Come on!
Nie, jak przetniemy, to się nic nie stanie.
Come on, sugar!
Polecieć nadal w dół. Ale nie polecimy w dół, bo jesteśmy na dole.
Voila!
What?
Join the army, they say.
It will be fun.
Ej, żebyśmy nie zginęli, wiesz o tym.
Brace yourself. It's gonna get a bit rough.
Ehm, co za dźwięki? Halo? <laughs> Mam nadzieję, że to tylko skrzypienie tej windy. Że się nie rozwali, wiesz? Ała. What? Jo, ale widoki. Ale widoki.
Are you okay, Artyom?
Wow. O.
Fantastic!
Super.
Ulman, come in. We're in the tower. The target's covered with my clouds. We're going higher. Over. All right, Artyom, now we need a way to get you up here.
Okej. O, o, o. Czekaj, z tymi <laughs> demonami. Krok za krokiem w pocie czoła wspinamy się na wieżę. Wypełzliśmy z podziemi i porywamy się na niebo, szczelnie zakryte pancerzem ołowianych chmur. Stopnie przeżarte gangreną czasu zapadają nam się pod stopami. Przenikliwy wiatr zdaje się obdzierać skórę z kości. Niebo nie wita nas przychylnie. Nasze miejsce jest to. Po pierwsze, co to jest gangrena? Wytyfy. Po drugie, kim ty jesteś? What?
It's gone! Try looking for a way, Artyom!
Czekaj. E, tędy. I dalej idziemy. What? Pójdziesz sobie?
Die, you piece of shit! Run, Artyom!
Aha. Uuu. O, nice. siedem minut dwadzieścia osiem sekund. What?
Back off, you fucker!
Au. Ała, nie mogłem się cofnąć. Jeszcze raz. Lecimy. No, wziąłem stąd? Wziąłem, dobra.
Get lost, you bitch! Back off, you fucker!
What? Ej, ale co? Nie rozumiem. Jeszcze raz.
Back off, you fucker!
Dawaj, dawaj. O, przeszedłem.
Пошел отсюда, you bitch!
Nie mogę nic zebrać. Okej. Po prostu przebiegniemy jak najszybciej się tylko da. Uuu.
On your back, Artyom!
A! <laughs> Nie mogę, spadłem do dziury. To będzie odcinek niczym z Tomb Raidera. Serio? Dobra.
Back off, you fucker!
Tam nic nie było. What? Przecież przyszedłem obok, wytyfy. No, nie Tomb Raidera, będę ginął tyle razy i też jeszcze przez jakieś głupie rzeczy. Parkour to moja mocna strona. <laughs> Dobra, super, super. Tylko muszę pomyśleć, jak, jak tu przejść. Ja to... No właśnie. Nope. Yy, nic tu nie ma. A ty się tam bij. A, o. Jestem. To co dalej mam? Biec po prostu. Hop. Okej.
Well done.
O, ty tu jesteś. Okej.
Come in, Ulman. We just fended some demons off. Still going up. Shoot, Artyom! Shoot!
Okay. <laughs>
Shoot!
What? Nie zdążyłem? Aha. Nie no. <laughs> Filtr ważniejszy. What? Dobra.
Well done. Come in, Ulman. We just fended some demons off.
Mhm.
Still going up.
A, tak, tak, tak.
Shoot, Artyom! Shoot!
Zabiłem. Jakim cudem? Nie wiem.
Сука!
Tak zginiesz pewnie.
Come in, Ulman.
Ech.
I've been wounded.
Ale Ulman w ogóle nic nie mówi, nie?
You keep in touch with Artyom. Over.
O, w końcu odpowiedział coś.
The laser won't do us any good here, Artyom. The clouds are way too thick.
No i co z tego? Nie wiem, o co ci chodzi.
You've got to climb as high as you can and set the guidance system up.
Okej. Masz coś jeszcze do powiedzenia? Trochę mi się śpieszy, wiesz?
Move, boy, move! Everything depends on you now.
Ach, Ulman. Nie, to nawet nie, to jest młynarz, sorry, sorry. Ulman to jest ten, co nie odpowiada, kurczę. What? Uuu. What? I... Nie, no nie, no, nie ma opcji, że... A, dobra. Tam też jest jakieś przejście, zobaczmy sobie. Jakiś schowek, ok. Tu nic nie ma. Tu? Też nic nie ma. Ale czemu mam tyle miejsc do schowania się? Wygląda idealnie, jakby tu miał zaraz jakiś demon wpaść. Okej.
O! Chyba nie spadłem. Chodź, chodź, chodź. Serio, musi się wszystko rozpadać. Dawaj. Wow, super. Jakbym tu jeszcze wchodził z młynarzem, to dopiero by była zabawa. Dobra, myślałem, że to demona tylko jakieś wstążki. Albo inne kable. Uuu, a to jest coś dla mnie. A tu już nic nie ma. Dobra. Czy macie tu coś jeszcze? O kurcze, super. I tam coś jeszcze mówią do mnie, Artem, zgłoś. Nie. Coś się boję, że będzie coś za tymi drzwiami. A, okej. Czy coś tu macie dla mnie? Czy nie? Czy zrobiłem niepotrzebne? O, jest coś dla mnie, dobrze. Jestem teraz sam. Najtrudniejszą część muszę zrobić bez niczyjej pomocy. Nikt nie weźmie na siebie części odpowiedzialności, nikt nie udzieli wsparcia. Los rasy ludzkiej jest w moich rękach, jak i los cieni. Z każdym krokiem moje przekonanie o słuszności tego, co robię, <laughs> chwieje się coraz mocniej. Z każdym krokiem zadaję sobie nowe pytanie, na które mógłby odpowiedzieć tylko Chan. Ale Chana tu nie ma. Jestem sam na wierzchołku świata i widzę rzeczy, których nie widać. Nie widać było z innej perspektywy. Słyszę rzeczy, których nawet sobie nie wyobrażałem. Czuję obecność cieni, słyszę ich. W mym umyśle kłębią się dziwne obrazy, rozbrzmiewają echa obcych myśli. Wiem, że cienie potrafią wnikać w umysły ludzi, doprowadzać swoje ofiary do obłędu. Czy to się właśnie ze mną dzieje? Muszę dać radę, muszę zachować trzeźwość myśli. Muszę wymierzyć pociski. Mam nadzieję, że potrafię. Ho! No cóż chciałem powiedzieć, no. No serio, po co ja tu przychodziłem? Dawaj, dawaj. Mhm, naokoło. I tak, przeszliśmy stąd, więc musimy wejść po tym. Albo tutaj wejść. O właśnie. I tutaj do góry. Nie no, ten parkour tutaj łop, jest bardzo świetny. A tu rozumiem... A, chyba mogłem tam tędy przejść, tylko jestem ślepy jak zwykle. O, shit. Mówiłem coś o parkurze, nie? Aha. Naciskam. <laughs> Naciskam. Okej. Bang. Nie ma lodu. Wow. I znowu kolejna część odpadła. Oczywiście mówię tutaj o tych ym, blachach, które były, na których wchodziłem. Tych już nie ma. Nie, są tam, no ale nie wszyscy. Mhm.
Dlaczego mnie chcecie zatrzymać? Wow, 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 wow. Nie! Ja się ruszać nie mogę! Halo? Ej, czemu to się czarno... Nie, dobra, już nie jest czarno-białe. To było czarno-białe. Co to za muzyka? Dobra, <laughs> nie muszę tego robić sam. Albo myślałem, że tam muszę wejść na sam koniec, nie? A to co? Zeskoczyć najlepiej. Bo co innego mogę zrobić. O Boże, co to będzie? <clears throat> Aha.
Artyom, the signal is just perfect.
Mhm.
Hold on for just one more minute and we'll get them.
O shit. Co? Ej, ej, ja się ruszać nie mogę, kurczę, no. O shit. Czemu chcecie mnie zniszczyć? Ale mówię, że się nie bronią. Bronią się. O cholera. O kurde. Wait. Gdzie ja jestem? Czemu nie mam rękawiczek? A. Ło. Okej. Tu mam drzwi numer dwa. Uuu, a tu mogę przejść. Nie ufam temu. I tu też. Hmm. Jeszcze tam. <clears throat> Chyba. Nie, zniszczę was. <laughs> Za wszelką cenę muszę to zrobić. Wow! O kurde, co ja tam robię? Co się dzieje? Halo. Kurczę, no. Ja, ja nadal twierdzę, że oni są dobrzy, ale nie tłumaczę swojego zachowania ani nic. Więc jakby pokazuje na to, że na razie pokaz-, pokazują na razie, jakby byli źli. Jo, ale faza mocno. Pędzimy. Zium. Wow, wow, wow. What? Nie, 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 nie. Nie poddam się. <laughs> Nie ma opcji. O, no, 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 no.
What? Opa. O, zapis. No chyba nie. Czemu tam się świeciło? Okej. Tak po prostu. Ej, what? Ej, zamknęli mnie tutaj. What? Nie widzę innego przejścia. A spróbuję w drugą stronę się pokręcić. O, dobrze my... O, shit. To była dobra zagadka, żeby się pokręcić po prostu w drugą stronę. Tak, bo wy chcecie zniszczyć nas. What? Nope. Opa, uciekamy. O kurczę. Coś się dzieje, nie tak? Cholipka. Okej. Gdzie ja jestem? Ale faza mocno. Dobra. <gasps> Parkour! What? Okej. Dobra. No. Jak już mówiłem, to wy chcecie nas zniszczyć. Jak nie można? Można, wszystko można. Pójdźmy tędy. Nic tu nie ma. Znowu skręcę for fun. O! O kurczę, czyli tu jest parkour. O! No, no, oni mówią to samo, nawet z nimi nie można dialogu przeprowadzić. Nie? Tutaj też. Wow. O, zapis. Okej. Wow. Znowu spadnę. No nie. Albo... O kurde. Kto ty? Kto ty? Kim ty jesteś? Kto mi dał?
If it's hostile, you kill it.
To jest ten, to jest Hunter.
Nie, ja na razie nie strzelę. Ja bym poczekał. Powiedział, jeśli ma wrogie zamiary. Mogę strzelić, ale mogę poczekać. Więc ja poczekam, najwyżej mnie zabiją, nie? Bo, no kurczę, no, czemu mam w ciebie strzelać? Czemu idziesz tak wolno? No i co, będziemy sobie tak czekać to. O Boże. Nie. Mogę strzelić. Dobra. Kolego. Okej. O cholera. Czyli ma wrogie zamiary. Okej, no to cię zaszczela. No bo no, co innego mam zrobić?
If it's hostile, you kill it.
Okej. No ma wrogie zamiary, no bo chciał mnie zabić. No to chodź, to chodź. Yo. Stoisz na nogach i idziesz dalej. <clears throat> No sorry, jakby ja chciałem ci dać przeżyć, zabiłeś mnie, więc macie chyba serio złe zamiary. Skoro tak, to się skończyło. Okej, jestem. Spadłem. Chyba. Albo nie? Nie, bo jestem na dachu.
Procedure complete.
Jeee.
Artyom, the missiles are in flight!
Super. Ale no... Co dalej? Co, po prostu strzelam i tyle. Ej, ale, ale spadły te klatki. Jezus Maria. Ile się, ile się musiało załadować w tym czasie, w takim wypadku. O, rakiety poszły. No i co teraz? Czyżby to był koniec? O Jezu, ale klatki poszły, no. I ta maska po przejściach.
<laughs> Chłop se siadł po prostu. No w sumie co innego ma zrobić, nie?
A wise man once said, he who leads a war for the love of his fellow man will defeat his enemies.
No. O.
I led my war protecting my family and friends, protecting my home, the metro.
Mhm.
We had won.
Ach, to wygląda jak jedno zakończenie, a nie jedyne.
But to this day, I wonder, when we burned the Dark Ones from the face of the earth, was something lost as well?
Nie wiem. Czuję się nieusatysfakcjonowany <laughs> jednak. No bo według książki wyszło, że oni byli ci, tymi dobrymi, nie? A zostali pokazani jako ci źli? Nie mogłem nic zrobić? A nie strzelałem na początku i poczekałem? Jakby, znaczy strzeliłem raz po prostu, nie trafiając go, nie? Więc mogłem poczekać? Znaczy nie strzelić, nie strzelić w ogóle? Jest to jakieś, jest to jakaś opcja. Nie wiem, co bym musiał tu zrobić, żeby to było dobre zakończenie, o ile jest to dobre zakończenie. No jeśli nie będzie kolejnego odcinka z tego, znaczy nie, to w tym odcinku bym jeszcze dodał. Jeśli to jest końcowa scena, no to nie wiem, mogę to przewinąć. Uuu, mogę to przewinąć. O, więc jesteśmy w takim miejscu. Co dalej? Wcisnę klawisz. A, okej. Dobra, no to no tak jak mówię, no raczej jeśli to nie ma, jeśli nie ma zakończenia, to w tym momencie skończymy. Sprawdziłem jakby dobre zakończenie. Znaczy, czy jest w ogóle? Jest, tylko oczywiście moje granie w stylu dajcie mi kasę za wszystko, co zrobiłem, mniej więcej psuje i nie mogę tego zrobić. <laughs> No nic, jakby, więc skończymy z tym złym zakończeniem. Jak to ujmę. No nic. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał, tak samo jak cała seria mi się bardzo na przykład podobało. Oczekujcie na drugiej części Metro Last Light. No zapraszam do zobaczenia poprzednich serii. No ja się z wami żegnam. Cześć.